Cześć, z tej strony Mimmi, tutaj Aśka i budujemy dalej naszą super wioskę. Chcemy rozbudować tutaj niektóre domeczki, bo to da nam więcej możliwości przechowywania i większą możliwość ludzi i przechowywania bardzo nam się przyda, bo tu wszystko leży. I próbujemy też rozbudować naszą obronę poprzez ludzi i strażnicę, a także część magazynową. Dużo rzeczy zaczętych wszędzie. Jest to 99. dzień naszej gry. Przetrwania. Zwał jak zwał. I w co ja chcę właściwie ręce wsadzić? Mogę zrobić drewniany wał. I co mogę zrobić z tym wałem? Mogę z nim gdzieś iść. Tam widzę, że mam coś zaznaczone. Pewnie dom. A tu też mi jest wał potrzebny. I tu mi jest ich potrzebnych aż 8. A czy... O, drewniany słupek i drewniane deski są potrzebne. Deski się robi tutaj. I mamy dechy. I to do domu, który można rozbudować bardzo, bardzo, bardzo. I nie będę się bawić w dekoracje jak w Simsach, tylko bardziej zależy mi na tym, aby jak najwięcej ludzi się zmieściło. A dekorować im będę <laughs> dookoła domu czy coś, no nie wiem. A jednak zależy mi na tym, żeby ludzie mieli gdzie spać. Bardziej niż na wszystkim innym. Zrobi nam się dzień. Pójdę też po niebieskie kamienie, bo tutaj mogę jeszcze mieć 6 ludzi, więc mogę przynieść sobie jeszcze kamyczków dla moich ludzi.
Nie wiem, jak dzisiaj będzie z głosem. Mam nadzieję, że dobrze. Mikrofon lubi tutaj sobie ze mnie żartować, albo ściszać, albo szumieć, albo jeszcze coś innego wymyśli. A i nasłuchuję też jednym uchem, czy piekarnik nie pika, ponieważ piekę biszkopt na tort. I czekając, aż się upiecze, to sobie tutaj na luzie pykam wikingów. No stress. No chyba że mi ktoś drzwiami przywali. Panowie i panie, nauczcie się drzwi otwierać. Szef idzie. Fajnie, że pada, bo będzie woda w studniach. Nie fajnie, bo znowu coś się popsuje. Jeszcze 3 deski. Zdążę, zdążę, zdążę. Zdążyłam. Aha. Nie ma tu już czego. A, przecież mam tu dechę. To jeszcze ją zaniosę, ale widzę, że mi się skończyły te drewienka, więc albo poczekam, aż mi łaskawie ktoś je przyniesie, albo wezmę siekierę. Cieszę się, że poprzednim razem udało mi się poważnego wroga tutaj pokonać, który dobierał mi się do murów. Kilka razy próbowałam podejść go wcześniej. Jednak te umiejętności wojaczki są bardzo, bardzo ważne. I żeby je ulepszać. Nie tam, gdzie ja idę. I idę sobie tam. W stronę strefy magazynowej. Koncepcja jest też taka, żeby nie zatrudniać multum ludzi do magazynów, żeby te magazyny były takim trochę taśmociągiem dzięki rynkowi. A jak to wyjdzie w praniu, to się jeszcze okaże. Przy okazji robię sobie tutaj poletko na kolejne rzeczy, na kolejny magazyn. Potrzebuję też trochę więcej zasobów żywności, bo jednak mam już tego ludu trochę i będę potrzebować kolejną farmę.
Okej. Co prawda miałam wcześniej taką koncepcję, żeby z jednej strony rozbudowywać się magazyny, z drugiej strony rozbudowywać farmy, ale teraz jednak chcę podążać w stronę kopalni, więc będę się rozbudowywać wioską w tą stronę. I nie wiem, ścinać te drzewka, czy iść z tamtym. I przerobić na deski. O! Jest 99 dzień oficjalnie. Zaraz się wszyscy pobudzą i zaczną pracę. Do zbudowania domu potrzebuję jeszcze... A no tak, góreczka. Do zbudowania domu jeszcze dwie deski. Więc z tego będą dwie deski. Czas coś zbudować, prawidłowo mówicie. Czas wrócić do pracy, kontynuujmy. No to kontynuujmy. I jeszcze jedna deska. Czy ja już mam tego kamieniarza? Nie pamiętam. Czy już ktoś mi kamienie tutaj wydobywa? Okazuje się, że kamienie nie są takim bardzo protip surowcem. Niewiele potrzebuje kamieni, dużo drewna się używa. Może coś przyniosą? O, dziękuję.
Drewniany słupek, drewniany wał. No to bierzemy to. Ach. Góreczka. Czasami ta praca wydaje się być monotonna, a jednak kiedy się kolejny efekt pracy udaje, to znaczy zmniejsza nam się zasób potrzebnych rzeczy, to jest satysfakcjonujące. No i teraz więcej wiem na temat zawodu stolarza. Coś, co realnie nigdy nie było jakoś moją umiejętnością, czy byłoby w mojej wiedzy. Człowiek się uczy całe życie. Idziemy z tym słupkiem. Takich potrzeba 10. A dzięki temu, że ja robię te słupki, to gdzieś mamy korę na włókna, a włókna na liny. Nikt tu nie chce mi tego przynieść. No cóż, latacie po coś innego. Zdecydowanie. Napijmy się. Trochę denerwuje mnie ta mgła, która tak tutaj się pojawia i widoczność psuje. Coś by trzeba było zaraz dopisać do kolejki. Okej, dopiszmy coś do kolejki, a ponieważ był deszcz, trzeba sprawdzić, czy coś nam nie przemokło. A jak przemokło, to trzeba naprawić.
Więc ja może na wyprawę pójdę, jak już wyciągnę to ciasto z piekarnika. Żeby nie było tak, że wyjdę na wyprawę i ciasto będzie pikać i zostanę gdzieś w głuszy. Jakoś wolę być w bezpieczniejszym miejscu. Drewniany słupek. Dostarczony. A jak tu budowa tego drugiego czegoś? O tego. Brakuje jednego głazu. No to poczekamy, aż doniosą. Czyli głównie kamienie są potrzebne do budowy tych takich mistycznych miejsc ołtarzowych. No to wygląda. Teraz mam tego chudego. Na tego chudego też się coś robi. Te drewniane wały chyba. Próbuję się tego nauczyć. Ale też drewniana belka i tych jest 15, to te będą szybciej. I coś zakolejkować. Domostwo, nie konstrukcje obronne pewnie potrzebują. I jeszcze. Podoba mi się to, że te nieco zniszczone rzeczy wyświetlają się na samej górze, aby je łatwiej było znaleźć. I jeszcze 8. Ja wiem, niektórzy by używali wózka i przewozili. Jakoś nie chce mi się z tym wózkiem bawić, łapać go i oddawać. Już wolę poczekać, aż moi robotnicy coś z tym zrobią. Gdzie to tu wszystko leży? Tu.
Wózki się trochę bagują, trzeba by im zrobić drogę. Połączyć rynek z częścią magazynową. Kolejna rzecz do zrobienia w późniejszym czasie. Mam wrażenie, że żaden z tych ludzików nie zajmuje się tą stolarką. I że trzeba by chyba jednak rozdzielić bardziej. Żeby był jeden tylko taki, który robi rzeczy z kowalstwa, jeden, który robi rzeczy tutaj z tego drewna i żeby nic innego nie robił. A narzędzia, żeby robił ktoś jeszcze inny. Trzeba z tym jeszcze pokombinować, żeby było dobrze. A to nie jest takie proste. Przedłużenie domu. Budujemy przedłużenie domu. Jestem ciekawa, ile takich przedłużeń tam można zrobić, bo gdy mogłam to pierwsze zrobić, miałam chyba dwa z prawej, dwa z lewej i z tyłu plusik. No oczywiście ze względów terytorium i tego, że tam już obok stoi rynek, nie mogę postawić z tej jednej strony pewnych rzeczy. Ale może idzie dołączyć kolejne i kolejne i kolejne i zrobić taką wielgachną chatę. Oho, i dom z głazikiem.